Jeśli ktoś z Was zastanawia się, jak powstają nowe technologie, kłębek kabli na pewno, mądra głowa, <laughs> troszeczkę technologii, czyli co my tutaj mamy? Oś, która będzie korygowała przejazd prawo-lewo, doświetlenie do kamery, sama kamera, no i tu już mózg, który będzie sterował całością, czyli uruchomimy spawanie, zobaczymy, czy automatycznie model AI spawalniczy będzie korygować tor jazdy.
A, czekaj, czekaj.
No jedziemy.
O, skorygował się.
Ładnie, ładnie.
O, zobacz. On do tego dąży.
No tak, czyli rozpoznaje rowek spawalniczy i w tym momencie
Tak. I pilnuje, żeby był idealnie nad nim jeziorko, nie?
coś wspaniałego. No moim zdaniem to jest rewelacja. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. No jak dla mnie jest ekstra. A oto efekt końcowy, tak jak widzicie, rozpoczęcie spawania było totalnie poza rowkiem spawalniczym. Następnie model sobie korygował już w trakcie jazdy, tak żeby jak najlepiej wychodziło to spawanie. Oczywiście on się jeszcze uczy, ale już niedługo, co?
No, kilka poprawek i będzie tip-top. I tak już trzyma w miarę prosto.